Znajdujemy się na stoisku ADJ. Wspominaliśmy w naszym tekście na portalu, Kamil wspominał o tym, że ADJ tutaj przechodzi lekko, lekko w cudzysłowie, transformację i już chce przestać być kojarzony z urządzeniami stricte DJ-skimi, tylko chce wejść tutaj w ten rynek pro, więc jak to dalej będzie wyglądać?
Znaczy już od dobrych parę lat sukcesywnie zwiększamy tutaj market w kierunku bardziej profesjonalnym, powoli już powiedzmy odchodząc od rynku DJ-skiego. Nie do końca o nim zapominamy, bo wiadomo, że również tutaj cały czas celujemy również w rynek DJ-ski, ale nasze stoisko w tym roku ewidentnie wskazuje na to, że celujemy w rynek profesjonalny, w rynek estradowy, eventowy. No i co? No i aktualnie cały czas wypuszczamy nowe, nowe, nowe produkty, które no coraz lepiej sobie tutaj na naszym rynku radzą.
To jakie takie główne serie mamy, główne produkty, które byście chcieli na przykład zaprezentować i o nich powiedzieć?
No przede wszystkim mamy dosyć rozbudowaną serię wodoodpornych urządzeń z serii Hydro. To są urządzenia z IP65, przeważnie z bezprzewodowym DMX-em. No i aktualnie jest to chyba najbardziej rozszerzona oferta spośród wszystkich aktualnie producentów, bo dopiero w tym roku chyba konkurencja dopiero nadgania ofertę swojej IP65. No my tutaj już od 2001 roku już mamy pełną serię urządzeń IP65 od beamów, washy, spotów czy lamp profilowych.
No i dobra, teraz tutaj taki temat, wiemy, ADJ Family, wspominaliśmy o tym, oczywiście odniosę się do popularnego również Elation. Powiedz nam proszę, gdzie są te główne różnice? Bo mogłoby się zdawać, że jeżeli ADJ wchodzi w rynek profesjonalny, to tak jakby OEM-owo postępuje Elation, ADJ, to samo, bo ta grupa. A wiemy, że tak nie jest, więc gdzie są te główne różnice i czym tak naprawdę wyróżnia się ADJ tutaj na tym rynku?
A czy jeśli chodzi, mówimy o OEM-ach, to już od długiego, długiego czasu nie są to produkty OEM-owe, to są w ogóle nasze typowe produkcje, jak przynajmniej w 90% naszych produktów, co wszyscy już aktualnie chyba widzą nie tylko w Elation, ale również i w naszej marce ADJ, że są to produkty, na które mamy bezpośredni wpływ produkcyjny. Mamy większość wykupione z linii produkcyjnych fabryk, więc mamy pełny tutaj kontrolę nad tym, jak to powstaje, co powstaje. Przede wszystkim ludzie zawsze pytają, a dlaczego mamy takie produkty aktualnie i jak to ma się do Elation, czy my wchodzimy sobie tutaj w grę? No absolutnie nie. My uzupełniamy te luki, które są pomiędzy tym tą niższym budżetem, a budżetem takim Produktowym, gdzie tak,
Taki bardzo wysoki, że nieosiągalny dla przeciętnej firmy po prostu.
znaczy też są produkty u nas dużo droższe, gdzie wszyscy mówią: Boże, ile to trzeba pieniędzy za to zapłacić, ale są to produkty, które na przykład Elation w ogóle nie posiada, mimo że te moce już są bardzo zrównoważone.
I który z tych produktów na przykład będzie takim przykładem?
No chociażby tutaj Hydro Profile 660 W, jest to spot 660 W LED IP65 z pełnym kadrowaniem z CTO, CTMY i tak dalej, ze wszystkimi tymi funkcjami. No tutaj w Elation, od Elation celujemy w dużo większe moce, 800 tysięcy watów, gdzie w IP65, czyli tutaj nie wchodzimy sobie absolutnie w żaden sposób w drogę. A za ciekawością jest to, że tutaj odpowiadamy za serwis i za wsparcie jest dokładnie takie na tej samej zasadzie, co posiada tutaj nasza marka brat, tak, Elation.
Czyli tak jak wspominaliśmy w tekście, marka ADJ tak naprawdę w tym rynku pro jest ze swoimi produktami już obecna. My zachęcamy Was oczywiście do zapoznania się z całą gamą produktów ADJ, bo naprawdę jest dużo, dużo ciekawych rozwiązań, między innymi HydroWash, tak, generalnie X19, o ile dobrze pamiętam. Bardzo fajna lampka, którą osobiście też miałem okazję testować. Dziękuję bardzo za tutaj tą opinię i powodzenia w takim razie w rozwoju marki.
Dziękuję.